Witam Was bardzo gorąco. Święto wszystkich zakochanych zbliża się wielkimi krokami. Z tej okazji portal e-vive postanowił wyruszyć w poszukiwania przepełnionych miłością par. Zakochanych będziemy szukać w kieleckich galeriach handlowych. Wśród par, które wybierzemy, które nas zaskoczą i porwią swoją miłością, będzie ta jedna, która w walentynkowy wieczór, uwaga, uwaga, zje kolację w hotelu Odyssey, w tym samym, który zachwycił i urzekł Magdę Gessler. To co, sprawdźmy, czy rzeczywiście love is all around us. Czyli tak, mamy pierwszą e, parę. Powiedzcie nam, jak macie na imię?
Mam na imię Łukasz.
Gabriela?
Gabriela, powiedzcie mi, od e, jakiego czasu się spotykacie? Jak długo jesteście razem?
E, Spotykamy się od roku, znaczy jesteśmy razem od roku, a spotykamy się troszkę dłużej.
Okej, czyli wcześniej byliście przyjaciółmi?
Mm, tak. Można.
Mhm. A powiedzcie mi, gdzie się, e, gdzie się poznaliście?
A poznaliśmy się przez naszego wspólnego przyjaciela. A no i jakoś tak chyba spotykamy się od Sylwestra. W sumie jesteśmy razem od Sylwestra tamtego roku.
Ja patrząc na was, widzę, że jesteście szalenie szczęśliwi.
No oczywiście, że tak.
Jesteśmy bardzo szczęśliwi razem. Tak.
Przed nami para numer dwa, Arek i Klaudia. Witam was bardzo gorąco.
Witamy.
Dzień dobry.
Mhm. Powiedzcie mi, gdzie się poznaliście?
W klubie. Było tak, że Arek od razu, od początku mi się spodobał, w końcu pod koniec imprezy podszedł, zaprosił do tańca, poprosił o numer, no i tak się zaczęło.
Mhm. I tak się zaczęło. Jesteście już ze sobą.
No rok wybił niedawno.
Wyglądacie na szczęśliwych i zakochanych, tak pewnie jest.
Oczywiście.
Taka jest prawda.
A powiedzcie, e, dlaczego chcecie zjeść kolację w Odyseju?
Myślę, że to jest ciekawy pomysł na spędzenie walentynek. Na pewno będzie to coś innego w naszym codziennym życiu.
Okej, no to co? Ja wam w takim razie życzę wszystkiego dobrego, dużo miłości, oby jej było jak najwięcej. Jesteśmy ciekawi, jak macie na imię?
Kasia.
Tomek.
Powiedzcie nam, jak długo jesteście razem?
Y, Dokładnie drugiego lutego to minęło piętnaście miesięcy już.
Ale widać, że jesteście mega ze sobą szczęśliwi.
Tak, tak, bardzo.
A powiedzcie mi, jak się poznaliście?
Y, Poznaliśmy się na y, dyskotece ogólnie. Na, na imprezie, dużo alkoholu było, fajne, <laughs> fajna, fajna impreza.
I od tego momentu jesteście razem.
Y, No nie od tego, no po kilku tygodniach może. Od tamtego momentu, gdzie się
Okej, i tak jak e, mówiliśmy, macie ochotę zjeść kolację w Odyseju.
No fajnie było. Myślę, że to była bardzo ciekawa przygoda.
Przed nami czwarta para, która walczy o kolację w Odyseju. E, przedstawcie nam się.
Ola.
Artur.
Ola i Artur. Powiedzcie mi, jak długo jesteście razem?
Ponad rok.
Gdzie się poznaliście?
Yy, na stajni jeździeckiej.
Aha, czyli jeździcie konno.
Tak jest. Poniekąd.
Czyli właśnie ta pasja, konie was połączyły.
W pewnym sensie.
I przed nami piąta para, Przemek i Sylwia. Witam was bardzo gorąco.
Witamy.
Cześć.
Słuchajcie, e, jestem bardzo ciekawa, mm, od jak dawna jesteście razem?
Półtora roku.
Powiedzcie mi, mm, jak się poznaliście?
To jest ciekawa opcja, bo poznaliśmy się w pokoju mojej byłej dokładnie. Przyszła Sylwia i koleżanka dosłownie. No i tak jakoś wyszło. Parę dni po już skończyło się tamto, a zaczęło się nowe.
Po prostu się zakochałeś.
Dokładnie.
No właśnie, właśnie, właśnie. All you need is love. Słuchajcie, życzę wam wszystkiego dobrego. A jesteście szczęśliwi?
Zgadza się. Ze sobą.
Dlaczego nie?
Dobra, przed nami szósta para, Marcin i Karina. Witamy was bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry, miło mi.
E, powiedzcie, jak długo się znacie?
Znamy się od drugiej gimnazjum. Poznaliśmy się w szkole.
W szkole, w gimnazjum. <laughs> Gimnazjum, no.
Tak, w Tumlinie.
I od razu się zakumplowaliśmy na początku, a potem po prostu zostaliśmy przyjaciółmi. Taka paczka po prostu się zrobiła. No a że się dogadujemy bardzo dobrze i no nie wiem, spędzamy sporo czasu ze sobą, chodzimy na różne wypady, do kina.
Bardzo się lubicie.
O, jak mógłbym Kariny nie lubić?
Oczywiście.